Zamek Królewski w Warszawie od 2013 roku należy do prestiżowego Stowarzyszenia Europejskich Rezydencji Królewskich, zrzeszającego obecnie 30 instytucji z 15 krajów Europy. Wśród zabytkowych zamków i pałaców znajdują się takie muzea jak Pałac w Wersalu, Schönbrunn w Wiedniu, Pałace Królewskie w Madrycie, Neapolu czy Turynie. W ciągu 7 lat uczestniczyliśmy w ponad 20 spotkaniach technicznych, wymieniając się doświadczeniami muzealnymi z pracownikami innych rezydencji królewskich.
Członkowie stowarzyszenia, pomimo trudnej sytuacji pandemicznej, nieprzerwanie realizują wspólne akcje na rzecz promocji europejskiego dziedzictwa kulturowego. Przykładem może być akcja pod nazwą Palace Day. Co roku 19 lipca muzea w całej Europie przygotowują niespodzianki, opowiadają w mediach społecznościowych o swojej historii, zbiorach i ciekawostkach. W tym roku zamek po raz szósty aktywnie uczestniczył w tym wydarzeniu. Zorganizowaliśmy Dzień Europejskich Rezydencji Królewskich z plenerowymi koncertami muzyki klasycznej i jazzowej.
Obecnie Zamek Królewski w Warszawie jest w pełni otwarty dla zwiedzających i realizuje bogaty program wystawienniczy, pokazując wszystkim naszą wspólną europejską spuściznę kulturową. 10 września otworzyliśmy nową wystawę czasową poświęconą weneckiemu malarzowi Tommaso Dolabelli.
Tommaso Dolabella był weneckim malarzem, który przybył do Polski na dwór Zygmunta III Wazy pod koniec XVI wieku i do połowy wieku XVII pracował dla elit Rzeczypospolitej. Na wystawie pokazujemy dzieła, które na co dzień są trudno dostępne dla badaczy, tym bardziej dla zwiedzających.
Pozdrawiamy wszystkich z Zamku Królewskiego w Warszawie, a w szczególności naszych przyjaciół z innych rezydencji europejskich.